Witam Państwa. W dzisiejszej prezentacji opowiem Państwu o zastosowaniu leku biologicznego bimekizumabu w leczeniu zesztywniającego zapalenia stawów kręgosłupa oraz w leczeniu spondyloartropatii osiowej. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Na początku prezentacji zaznaczę, że nie mam żadnego konfliktu interesów związanego z tematem prezentacji. Dobrze, zatem czym jest bimekizumab? Bimekizumab jest lekiem biologicznym, który działa na szlaku interleukiny 17. Interleukiny są to cząsteczki, które regulują procesy zapalne w naszym organizmie i właśnie ten szlak interleukiny 17 ma duże znaczenie w rozwoju zesztywniającego zapalenia stawów kręgosłupa, spondyloartropatii osiowej, ale również w przebiegu łuszczycy czy łuszczycowym zapaleniu stawów. Sam lek jest podawany podskórnie, zwykle co 4 tygodnie. Ta rycina pochodzi z opisu zastosowania bimekizumabu w łuszczycowym zapaleniu stawów. Natomiast dla naszych rozważań dotyczących ZZSK oraz spondyloartropatii osiowej będzie ona wystarczająca. O co chodzi? Mianowicie, kiedy komunikują się ze sobą komórki zapalne, prowadząc do rozwoju procesu zapalnego, w przypadku naszych rozważań do procesu autoimmunologicznego, to między nimi odbywa się komunikacja właśnie za pomocą różnych interleukin. Tu jest na przykład interleukina 12, tutaj 23 i tutaj pojawia się wspomniana interleukina 17. I działając lekami biologicznymi, działamy na precyzyjny właśnie moment tego szlaku zapalnego. Tutaj na przykład wspomniane inhibitory TNF-alfa, tak naprawdę pierwsze leki biologiczne stosowane w leczeniu chorób reumatycznych. A bimekizumab, ale są też inne leki biologiczne, które działają na szlak interleukiny 17, na przykład sekukinumab. Te leki biologiczne działają tutaj na fragment właśnie tej odpowiedzi zapalnej. To, co dla nas jest najważniejsze, to zrozumieć, że te leki działają bardzo precyzyjnie na wybrany szlak, nie działają na cały proces zapalny, tylko właśnie na jakiś element rozwoju właśnie zapalenia w przebiegu choroby autoimmunologicznej. Jeszcze raz o działaniu bimekizumabu, czyli Bimzelxu. W tym przypadku to przeciwciało jest tutaj pokolorowane na taki kolor morski i bimekizumab łączy się z parami podjednostek, zarówno podjednostki 17A oraz 17F interleukiny 17 i łącząc się z tymi parami hamuje oddziaływanie tych podjednostek na receptor dla interleukiny 17, przez co dochodzi do zahamowania procesu zapalnego zależnego właśnie od interleukiny 17.
Dobrze, a teraz pomówmy o wskazaniach. My skupimy się na zastosowaniu bimekizumabu w nieradiograficznej spondyloartropatii osiowej oraz w zesztywniającym zapaleniu stawów kręgosłupa. Ale ponadto musimy pamiętać, że bimekizumab można również stosować w łuszczycowym zapaleniu stawów, o tym już jest film na kanale, oraz w łuszczycy plackowatej, a dodatkowo w takiej ciężkiej chorobie skóry, która nazywa się trądzikiem odwróconym albo hidradenitis suppurativa, gdyż jak się okazuje również w tej chorobie duże znaczenie ma właśnie interleukina 17, więc blokując ten szlak bimekizumabem pacjenci uzyskują znaczną poprawę. A teraz omówmy sobie badania rejestracyjne dla bimekizumabu B-Mobile 1 i B-Mobile 2. Są to badania rejestracyjne, które dotyczą pacjentów z nieradiograficzną spondyloartropatią osiową oraz z zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa ZZSK, w tym przypadku opisywane jako radiograficzna spondyloartropatia osiowa. Są to badania bardzo podobne. Pacjenci byli losowo przydzielani albo do bimekizumabu, albo do placebo. I teraz skupmy się na tej rycinie, bo tutaj jest właśnie fragment wyników obu badań. Teraz odpowiedź jest leczona w takiej punktacji ASDAS-CRP, która świadczy nam, jak bardzo była aktywna ta spondyloartropatia osiowa nieradiograficzna po lewej stronie z badania B-Mobile 1, czy spondyloartropatia osiowa radiograficzna, dla nas najczęściej określana jako ZZSK. I teraz, żebyśmy mieli takie globalne pojęcie, jakie są wyniki. W tej skali tutaj zabarwiono kolorami, jaką mamy aktywność choroby, czyli zielony kolor ID to jest praktycznie nieaktywna choroba. Pacjenci nie odczuwają dolegliwości związanych z chorobą. LD oznacza tutaj to natężenie choroby jest niewielkie. HD w tym przypadku oznacza dużą, wysoką aktywność choroby, a czerwony kolor VHD, VHD jest to bardzo wysoka aktywność choroby. Zatem to, jak my teraz odczytamy wyniki tego badania. Mamy tak, pierwszą kolumnę PBO, czyli ta grupa, która była zrandomizowana do placebo, a druga kolumna BKZ, czyli do bimekizumabu. I teraz zobaczmy, mamy wyniki baseline, jaka była aktywność choroby u tych pacjentów, którzy byli losowo przydzielani do obu grup. I nas najbardziej interesuje 16 tydzień, to jest zasadniczy punkt obu badań. I teraz widzimy, że po tych 16 tygodniach w obu grupach, to jest bardzo ważne, że tutaj też jest efekt placebo, zwiększa się proporcja tych pacjentów, którzy mają te kolory zielone, czyli nie mają w zasadzie aktywności choroby, albo mają niewielką aktywność choroby. Tu praktycznie tych pacjentów w tym momencie baseline, kiedy włączamy tych pacjentów do badania, oni mają wszyscy albo wysoką, albo bardzo wysoką aktywność choroby. Natomiast po tych 16 tygodniach już te proporcje poprawiają się na rzecz właśnie zmniejszonej aktywności choroby. Nawet w grupie placebo.
I teraz zarówno dla badania dla nieradiograficznej spondyloartropatii osiowej i dla radiograficznej spondyloartropatii osiowej widzimy, że te proporcje po tych 16 tygodniach są lepsze w przypadku leczenia bimekizumabem. A teraz przyjrzyjmy się jeszcze tym ostatnim kolumnom oznaczonych jako tydzień 24. Co one oznaczają? Mianowicie po tej zasadniczej fazie badania, po 16 tygodniach, pacjenci, którzy byli leczeni placebo, mieli opcję dostania właśnie aktywnej cząsteczki, czyli bimekizumabu. Jest to dosyć powszechna praktyka w badaniach klinicznych, że jeżeli dany lek okaże się skuteczny, to pacjenci, którzy wcześniej otrzymywali placebo, mają możliwość w ramach przedłużenia badania otrzymywania właśnie aktywnego leku, w tym przypadku bimekizumabu, i widzimy, że ci pacjenci, którzy otrzymali później bimekizumab, ten odsetek osób z brakiem aktywnej choroby albo z tą niską aktywnością choroby, czyli te zielone tutaj słupeczki, też tutaj istotnie ta proporcja się zwiększyła po 8 tygodniach stosowania bimekizumabu. To, co jest dla nas najważniejsze z tych rycin, które prezentują dwa badania rejestracyjne, to to, że po 16 tygodniach powinniśmy zasadniczo oceniać efekt bimekizumabu. Natomiast pamiętajmy też to, że to nie jest lek, który działa w 100%. To znaczy, że te proporcje, to znaczy, że istotny odsetek pacjentów uzyskuje niewielką aktywność choroby albo nie odczuwa w ogóle dolegliwości związanych z spondyloartropatią osiową, to jednak nadal pozostaje część pacjentów, u których ten lek nie wywołuje zadowalającej odpowiedzi. Przeanalizujmy sobie kolejne ryciny z tych badań. W tym przypadku mamy odpowiedź ASAS 40. Oznacza to, jaki jest odsetek pacjentów, u których objawy związane ze spondyloartropatią osiową radiograficzną po prawej stronie, nieradiograficzną po lewej stronie zmniejszyły się o co najmniej 40%. Ja to bardzo upraszczam, ale tak, żebyśmy mieli jakieś takie ogólne pojęcie. I teraz zwróćmy uwagę, że w tych punktach co parę tygodni, w pewnym momencie co 4, określano, jaki odsetek pacjentów właśnie uzyskał tę poprawę o co najmniej 40%. Ciemno-szary reprezentuje placebo, a granatowy tych pacjentów, którzy otrzymywali od początku bimekizumab. I teraz zwróćmy uwagę, że Że już po pierwszej zasadniczo dawce, bo to jest lek, który jest podawany co 4 tygodnie, już kilkanaście procent do 20 tam paru, nawet 30% pacjentów już osiągnęło tę poprawę o co najmniej 40%. Następnie, tak jak generalnie we wszystkich takich badaniach klinicznych dotyczących efektów leków biologicznych, w pewnym momencie już ta krzywa jest coraz wolniej narasta. Jest taki, w zasadzie to jest zwykle taki wykres logarytmiczny i w 16 tygodniu te 48% pacjentów uzyskało tę poprawę o co najmniej 40%, w 24 tygodniu tam 52%. Podobnie w przypadku badania B-Mobile 2. Tak samo na początku szybko gwałtowny wzrost, 45% w 16 tygodniu i potem jeszcze o parę procent udaje się ten efekt uzyskać. Więc widzimy, że te efekty potrafią się pojawić dosyć szybko, natomiast z każdym tygodniem coraz więcej pacjentów, nie wszyscy, jeszcze raz podkreślam, ale uzyskują poprawę. I to, co jest też bardzo tutaj ważne, ci pacjenci, którzy byli na placebo, bo musimy też zdawać sobie sprawę, że w chorobach zapalnych, mimo że to są choroby zapalne, one mają ścisłe podłoże biologiczne, też występuje efekt placebo w badaniach klinicznych i nawet tutaj sięgający do 20%. Natomiast jeżeli ci pacjenci otrzymają bimekizumab po tych 16 tygodniach leczenia placebo, to te ich wyniki oczywiście jeszcze dalej się poprawią. Chciałbym Państwu jeszcze pokrótce przedstawić wyniki badania B-Agile. To jest badanie, w którym zastosowano bimekizumab u pacjentów z zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa, ale to jest badanie fazy 2b, czyli to nie jest badanie trzeciej fazy, typowo badanie rejestracyjne, jednak jest to wcześniejsze badanie. A dla nas jest to o tyle ciekawe, że to jest, że ci pacjenci byli w znacznie dłuższej obserwacji niż ci pacjenci z dużego badania rejestracyjnego, więc tutaj mamy prawie 3 lata doświadczeń właśnie ze stosowaniem bimekizumabu. Takie właśnie obserwacje są najlepsze, jeśli chodzi o to, aby oceniać bezpieczeństwo leku oraz długotrwałą skuteczność. I teraz skupmy się na tej rycinie. Znowu mamy inną odpowiedź, mianowicie odpowiedź ocenianą w BASDAI. Jest to wskaźnik, który im wyższy, tym bardziej nasilone są objawy związane z zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa, czyli dłużej występuje sztywność poranna, gorzej się funkcjonuje, bardziej odczuwa się ból i tak dalej. To, co nas interesuje, to ta długa niebieska krzywa, to jest właśnie stosowanie bimekizumabu W tej dawce, w której jest on zarejestrowany w zesztywniającym zapaleniu stawów kręgosłupa, czyli 160 mg co 4 tygodnie. I teraz zwróćmy uwagę, że mniej więcej te efekty się najlepsze osiąga w ciągu pierwszych tam 12-24 tygodni stosowania. I później, jeśli cały czas pacjent jest na tym leku, czyli prawie aż przez 3 lata obserwacji, tam jeszcze troszeczkę widać, że uczestnicy tego badania zgłaszali tam przynajmniej numerycznie poprawę właśnie w skali BASDAI. Natomiast widzimy, że raczej nie powinniśmy oczekiwać, że to będzie dalej wielka poprawa, natomiast że cały czas utrzymywany jest ten dobry efekt tutaj w zakresie tych objawów związanych z zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa. Znowu mamy słupki z proporcjami. Ta sama skala, o której wspominałem przy badaniach B-Mobile 1 i B-Mobile 2, czyli ASDAS. I teraz znowu proporcje, tylko kolorki się trochę zmieniły. W momencie włączenia do badania tego B-Agile, tutaj w zasadzie pacjenci mieli tylko wysoką albo bardzo wysoką aktywność choroby. I teraz po tych, tutaj mamy natomiast po niecałym roku, po niecałych 2 latach i po niecałych 3 latach, jaka jest odpowiedź. I widać, że ta proporcja oczywiście poprawia. Jest tutaj 20, prawie 3% pacjentów, którzy nie odczuwają dolegliwości związanych ze sztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa. Około 1/3 ma niską aktywność choroby. I ta proporcja nieco jeszcze się poprawia po tych kolejnych latach stosowania, natomiast to nie są już jakieś takie duże te różnice, ale widać, że ten efekt bimekizumabu, kiedy stosuje się go przez kolejny rok, kolejne 2 lata, kolejne 3 lata, jest jak najbardziej utrzymany. A teraz bardzo ciekawy wykres, to znaczy odsetek pacjentów, którzy kontynuowali leczenie bimekizumabem. To jest na osi Y, czyli tutaj ten retention rate, to znaczy ilu pacjentów cały czas było na bimekizumabie, a tutaj te krzywe reprezentują, ile w ciągu tych niecałych 3 lat pacjentów zrezygnowało z leczenia. I teraz tak, czerwona linia, z jakiegokolwiek powodu, na przykład ktoś mógł się przenieść daleko poza ośrodek właśnie badań klinicznych i nie mógł tego kontynuować, albo na przykład nie chciał, czy tam powiedzmy stracono go z follow-upu. Zielona linia, bardzo ważna, czyli zaprzestano stosowania bimekizumabu z powodu działań niepożądanych. I niebieska linia, to znaczy ile osób wycofało się z powodu braku skuteczności leczenia, bo wiemy też, że ten bimekizumab nie daje stuprocentowej poprawy, chociaż daje faktycznie istotny odsetek pacjentów tę poprawę odczuwa. Teraz zwróćmy uwagę, że ta niebieska linia, to znaczy, że osoby, które zrezygnowały z tego bimekizumabu z powodu braku efektu, on nie jest duży. To jest gdzieś tam większość tam myślę, że tam ponad 95% cały czas stosowała bimekizumab. Tutaj tak pewnie gdzieś około 85-90% pacjentów rezygnowało z powodu działań niepożądanych, o samych działaniach niepożądanych później. Natomiast generalnie widzimy, że gros pacjentów, ponad 80%, dobrze tolerowało leczenie i ten efekt był zadowalający. I tutaj mało kto z tego leczenia rezygnował, co akurat bardzo dobrze świadczy o tolerancji tego leczenia. Dobrze, zatem jak wygląda leczenie bimekizumabem w Polsce? Lek ten jest dostępny dla pacjentów ze spondyloartropatią osiową oraz zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa w ramach programów lekowych. Są to programy lekowe o kodach B36 i B37. I teraz jest to lek biologiczny, który podajemy w tkankę podskórną, najczęściej brzucha albo uda. I oczywiście jeżeli dokonujemy takiego zastrzyku, najpierw oczywiście tę skórę w miejscu okucia powinniśmy zdezynfekować. Standardowe dawkowanie to jedna ampułkostrzykawka co 4 tygodnie i na podstawie doświadczeń z badań klinicznych po 16 tygodniach powinniśmy oceniać efektywność leczenia. Jeśli chodzi o takie kwestie przechowywania, to generalnie ampułkostrzykawki najlepiej przechowywać w lodówce, natomiast nie powinno się zamrażać ampułkostrzykawki, wtedy w zasadzie lek jest do wyrzucenia. Leki generalnie chronimy przed światłem, natomiast jeżeli już wyjmujemy lek z lodówki, to możemy go stosować w ciągu 25 dni, natomiast lek nie może być narażony na temperaturę powyżej 25 stopni Celsjusza. Więc myślę, prosta zasada, do 25 dni, do 25 stopni Celsjusza. W końcu, jeśli chodzi o działania niepożądane, to zwykle w badaniach klinicznych 5 do 6% pacjentów przerywało leczenie z powodu działań niepożądanych w ciągu roku. Widzieliśmy, że jeżeli przedłużyliśmy tę obserwację, to tam mniej więcej 10-15% w ciągu 3 lat zrezygnowało z stosowania bimekizumabu. Reakcje skórne, one są dosyć rzadkie w przypadku tego leku, mniej niż 5% pacjentów w ciągu roku. Najczęstszymi działaniami niepożądanymi w przypadku bimekizumabu są po prostu zakażenia górnych dróg oddechowych co siódmy pacjent, rzadko też kandydoza jamy ustnej, to 1 na 14 przede wszystkim dotyczy pacjentów, którzy stosowali bimekizumab w większych dawkach 320 mg co 4 tygodnie. W przypadku dawek dla ZZSK i spondyloartropatii osiowej jest to raczej rzadsze powikłanie. Oczywiście, tak jak przy innych lekach biologicznych, tutaj też musimy monitorować m.in. parametry wątrobowe i one mogą istotnie wzrosnąć tam u kilku procent osób stosujących bimekizumab.
Zatem podsumujmy sobie naszą wiedzę na temat bimekizumabu. Bimekizumab jest nowym lekiem biologicznym dostępnym w Polsce w ramach programów lekowych. Jest on zarejestrowany m.in. do leczenia łuszczycowego zapalenia stawów, nieradiograficznej spondyloartropatii osiowej oraz zesztywniającego zapalenia stawów kręgosłupa. Lek podawany jest podskórnie, przede wszystkim co 4 tygodnie. Są też schematy, gdzie można go stosować co 8 tygodni. Może być podawany z metotreksatem, ale nie musi. I generalnie lek charakteryzuje się dobrym profilem bezpieczeństwa. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, do lajkowania materiału, do zapoznania się również z innymi materiałami, które są dla Państwa wylistowane w playlistach. Oczywiście zachęcam również podzielenia się tym materiałem z osobami, które mogą być zainteresowane wiedzą na temat bimekizumabu.